Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czego masz nie robić, bo inaczej ją stracisz, to oglądaj do końca. Jednym z najczęstszych błędów, dlaczego Ty może tracisz dziewczynę, z którą zacząłeś się spotykać, jest zbyt wczesne wyznawanie miłości. Jeśli Ty dopiero co zacząłeś się spotykać z dziewczyną, jest to Wasze drugie, trzecie, czwarte spotkanie, czy nawet spotykacie się już miesiąc albo 2 miesiące, to Ty nie możesz wyznać jej miłości. Nie możesz powiedzieć jej, że ją kochasz, bo Ty w ten sposób ją tylko od siebie odstraszysz. Ona w ten sposób ucieknie od Ciebie i nie będzie chciała dalej się z Tobą spotykać. No bo ile razy miałeś tak, że spotkałeś się z dziewczyną, było wszystko super, aż wyznałeś jej miłość. I kiedy wyznałeś jej miłość, powiedziałeś, że ją kochasz, że Ci na niej zależy, to ona z dnia na dzień zmieniła się o 180 stopni, nie odbierała od Ciebie telefonów, nie chciała się z Tobą dłużej spotykać, koniec końców powiedziała Ci, że to jednak nie to, że nic z tego nie wyjdzie, że ona nic nie czuje, że ona nie chce Cię ranić, że jesteś super jako przyjaciel, ale ona nie czuje do Ciebie czegoś więcej. Miałeś tak? Jeśli tak, to napisz o tym proszę w komentarzu. Więc jeśli miałeś taką sytuację i powiedziałeś dziewczynie, że ją kochasz, że Ci na niej zależy, a ona wtedy zmieniła się o 180 stopni, to to jest właśnie powód tego, że ona przestała chcieć się dalej z Tobą spotykać, czyli przedwczesne wyznanie jej miłości. Jeśli wyznasz kobiecie miłość, to Ty od razu pokazujesz się ze strony faceta, który się w niej zakochał, który już będzie do niej dzwonił, będzie do niej pisał, będzie natarczywy i tak dalej. A to oczywiście tylko odstrasza kobietę. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj mój kanał, klikając w ten duży czerwony przycisk subskrybuj pod tym nagraniem wideo, ponieważ zauważyłem, że tylko 42% moich widzów subskrybuje ten kanał, dlatego jeżeli Ty jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zmień to teraz, jeśli doceniasz moją pracę oraz treści, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie bezpłatnie. A teraz wracamy do tematu. Ok, nie jesteś też wtedy dla kobiety żadnym wyzwaniem, żadną tajemnicą, co oczywiście powoduje to, że jej nie pociągasz, bo jesteś zbyt łatwy, a kobiety nie lubią łatwych facetów. Nie mówiąc już o tym, że kobieta potrzebuje dużo więcej czasu na to, żeby się w tobie zakochać, około 2-3 miesięcy. Więc jeśli ty wyznasz jej miłość po 2 tygodniach, a ty nawet jeszcze nie zacząłeś jej się dobrze podobać, to ona w takiej sytuacji myśli sobie o tym, że ona nie chce ciebie zranić, bo jesteś w sumie fajny koleś, dobrze się z tobą spędza czas, ale ty ją kochasz, a ona ciebie nie kocha. I ona nie chce ci nic obiecać, a jeśli będzie się dalej z tobą spotykać, to ty jeszcze więcej będziesz sobie wyobrażał, potem jeszcze bardziej się w niej zakochasz i potem przez nią możesz cierpieć, jeśli ona nie zakocha się w tobie, tak? I dlatego też dziewczyna kończy potem relację z facetem, który wyznał jej miłość, ponieważ nie chce go zranić. Ale wydarzyło się to dlatego, ponieważ ona jeszcze nie zdążyła się zakochać. Tak naprawdę z wyznawaniem miłości masz się wstrzymać do czasu, aż ona sama ci tej miłości nie wyzna. I dopóki ona ci sama nie powie coś w stylu, że ona się w tobie chyba zakochała, że ona się w tobie zakochała, albo że się chyba w tobie zakochała, tak? Lub że się chyba w tobie zakochuje. To ty miesiąc później możesz dopiero jej powiedzieć, że ty też chyba coś do niej czujesz. Ale nie mówisz tego w taki sposób, że ty na pewno coś do niej czujesz, że ty na pewno ją kochasz. Bo w ten sposób znowu jesteś łatwy, nie jesteś wyzwaniem, nie jesteś tajemnicą. A ty masz właśnie być tym wyzwaniem, tą tajemnicą, masz być trudnym facetem. Ona ma się postarać o to, żebyś się w niej zakochał. A jeśli ty się zakochasz po 2 tygodniach i ona nawet nie musi zbytnio się o to starać, to ty automatycznie przestajesz być dla niej atrakcyjny. Ona nie chce cię zranić, dlatego z tobą się też rozstaje, bo jesteś też łatwym facetem, tak? Jesteś taki sam jak każdy inny facet, z którym ona się spotkała do tej pory. Czyli zakochujesz się w niej po 2 tygodniach. Więc nie wyznawaj jej miłości, jeśli nie chcesz jej stracić. Czekaj, aż ona sama ci ją wyzna. I dopiero miesiąc później, czy 2 tygodnie później możesz jej powiedzieć, że tobie to na niej chyba też zależy, że ona też ci się bardzo podoba. Albo powiedz jej, że no, ja nie wiem, czy ja ciebie jeszcze kocham, ale na pewno nie jesteś mi obojętna. Coś takiego, ale nie mów jej, że ją kochasz, bo tak naprawdę im dłużej z tym przeczekasz, tym lepiej. Na to jeszcze przyjdzie czas, ale ona ma ci wyznać to pierwsza. Ok, to dzisiaj byłoby na tyle. Teraz obejrzyj ten jeden z 2 materiałów, które dla Ciebie przygotowałem, specjalnie dla Ciebie. I zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem dla Ciebie też pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Cześć!